Horoskop astrologiczny na ósmego sierpnia, czyli na piątek, moi kochani. Moi drodzy, dzisiejszy piątek to prawdziwy taniec nieba, pełen iskier, objawień oraz niespodziewanych wglądów w sytuację. Księżyc w Wodniku od wczesnego rana tworzy kalejdoskop harmonijnych aspektów z Marsem, Uranem, Saturnem, Neptunem oraz Plutonem. Moi drodzy, to naprawdę bardzo niezwykły układ, który otwiera drzwi do prawdziwej transformacji właśnie dzisiaj, właśnie w piątek. Dlatego zaczniemy od początku. O świcie, moi drodzy, Księżyc w trygonie z Marsem i Uranem będzie przynosił nagły zastrzyk energii oraz odwagi. To jakby Wszechświat szeptał, nie bój się być sobą właśnie dziś. Jeśli od dawna planowaliście jakiś przełom, dziś macie wsparcie kosmosu, by go po prostu zrealizować. Wodnik dodaje niezależności, oryginalności, a Mars pełnego, mocnego, silnego impulsu do działania. Dalej sekstyl do Saturna i Neptuna buduje most między strukturą a duchowością. To, co wymarzone, może właśnie dzisiaj przybrać realny kształt. To także doskonały dzień na afirmacje, manifestacje, rytuały rozwoju duchowego, jak i na solidne planowanie. Też, moi drodzy, jeszcze rano, wczesnym rankiem Księżyc ustawi się w koniunkcji z Plutonem, co może przynieść intensywny moment konfrontacji z tym, co ukryte. A około południa opozycja z Merkurym Lwie jest w stanie uruchomić silne rozmowy, nawet konfrontacyjne, ale tylko po to, byśmy mogli się wyrazić, moi kochani, w pełni, autentycznie i z naszą ludzką, osobistą godnością. Kulminacją dnia jest trygon Marsa z Uranem. To już jest wieczorem. Aspekt prawdziwej rewolucji. Możecie dzisiaj poczuć, że to, co długo się u was blokowało, nagle puści, nagle się otworzy. Dlatego pamiętajcie jednak, że każda zmiana potrzebuje jeszcze jednego – gotowości serca. Moją radą jako astrologa na dziś dla was jest to, że, żebyście zrozumieli, iż niebo mówi: zróbcie to, czego się boicie, ale to, co czujecie w sercu. Poczujcie wolność, zanim jeszcze zrobicie pierwszy krok. Szczęśliwe znaki dzisiaj to wodniki, barany oraz skorpiony. Natomiast szczęśliwe liczby to osiem, siedemnaście oraz dwadzieścia sześć. A bladoryt będzie amuletem dnia na dzisiaj jako kamień mistycznego przebudzenia oraz odwagi. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie kanał. Do zobaczenia. Cześć!